Przyszliśmy na street food i Magda mówi, żeby pan nie dawał mięsa do zupy, <laughs> że ona chce wegetariańską, a pan pokazuje, że on kompletnie nie rozumie, co ona mówi. Magda, dlaczego nie chcesz mięsa?
Przeraziły mnie te dzioby tam i te śliskie ryjki.
Przeraziły ją dzioby i świńskie ryjki. No kaczki tam były, na Boga. Będzie smacznie. Magda ma bardzo nieszczęśliwą minę i w kółko zadaje pytanie, co tam pływa, co tam pływa?
Ale pies leży, więc jest szansa, że to nie jest z psa.
Nie jest to z psa, bo pies tam leży. Wygląda na szczęśliwego.
Jest pies. Jest pies, jest dobrze.
Smaczne jest, nie, jest naprawdę przesmaczne.
Ale to jest drugi pies.
Jesteśmy na plantacji kawy. Da Lat słynie z upraw kawy, dlatego że tutaj przez cały rok jest stosunkowo umiarkowana temperatura. Nigdy nie jest wybitnie gorąco, nie jest też zimno. Zwykle jest dwadzieścia parę stopni, tyle tylko, że w temperaturze, w porze, w porze deszczowej pada trochę więcej, więcej opadów jest. Kawa rośnie na takich małych, niewielkich krzaczkach, niewysokich i owoce kawy wyglądają w zasadzie jak takie jagody i dopiero zrywane z krzaczka i suszone na ziemi, na takich rozłożonych płachtach, e, przysypywane są do specjalnego urządzenia, w którym, w którym są prażone. Ale bynajmniej to, co rośnie na krzaczkach, nie przypomina tych ziaren kawy, do, do których przywykliśmy, kupując już paloną kawę w jakimś sklepie. Ceny kawy na plantacji no, są dość zatrważające, muszę powiedzieć. Na przykład za sto gram wasel moka jest czterysta tysięcy. sto gram, to znaczy, że cztery miliony dongów za kilogram. cztery miliony dongów. To są naprawdę bardzo duże pieniądze. No pewnie nie przywieziemy kilku paczek do domu, <laughs> skoro tak wygląda sytuacja, ale posmakujemy kawy na miejscu. Na filiżankę nas stać. A to jest biedny luwak. Śpi sobie w klatce, no chyba tylko tak, żeby turyści go mogli pooglądać. Oczywiście te zwierzątka są chowane tutaj po to, żeby z ich odchodów wybierać niestrawione resztki ziaren kawy. Tutaj na tej plantacji kawy w jednej klatce zamknięty jest luwak. Luwak to jest takie zwierzątko z rodziny łaszowatych. E, no, taki milusie z małym ogonkiem, e, trochę jak nasze, nie wiem, norki, tak na oko. E, najdroższa kawa, nie wiem czy na świecie, ale na pewno w Azji Południowo-Wschodniej, w której jest bardzo popularna, to jest kawa, odmiana kawy luwak. Powstaje w taki sposób, że zwierzątka, które żywią się owocami kawowca, nie trawią ziaren kawy. W związku z tym z ich odchodów wydobywane są te ziarna, no i następnie przetwarzane tak, aby powstał, powstała ta odmiana kawy.
E, Cena za kilogram kawy luwak podobno dochodzi nawet do e, tysiąca dolarów. E, Widzieliśmy tutaj na okolicznych targowiskach e, kawę, która była znacznie, znacznie tańsza, w związku z czym przypuszczam, że z luwakiem to ona miała e, wspólny tylko <laughs> obrazek na opakowaniu, nic ponadto. Widzicie, jest cała masa turystów. E, To, to jest e, miejsce e, no, bardzo drogie, jeśli chodzi o ceny kawy. E, No i takie bardzo turystyczne. Dostaliśmy kawkę. E, oprócz kawy podano nam także w filiżankach gorącą wodę. Pierwszy raz w zasadzie. No, okazało się, że możemy sobie tą kawę po prostu rozcieńczyć, gdyby była za mocna.
They're too small.
Przyjechaliśmy na jakąś farmę, na której są krokodyle. Mhm. Tego nie było w planie naszej wycieczki. No ale dobra, krokodyle są dosyć senne, zielone, bo to jest jakaś taka sadzawka chyba, w której się kąpią. Ale co jest ciekawego, spójrzcie w prawy górny róg. W cieniu, tam na końcu, są chyba świnki morskie. Dookoła leżą rozrzucone ciała myszy, szczurków małych, nie wiem. Widzicie te świnki? One są tak w siebie wtulone, trzęsą się całe, boją się. Dlaczego? <laughs> No bo jak tylko się obudzą krokodylki, świnki zostaną, no wiecie. A te zwierzątko to znacie, nie? To są strusie. Każde strusie zna. E... No są zamknięte w zagrodzie, na razie nikt nam nie proponował jazdy na strusiach, ale jest to tutaj bardzo popularne. Jazda na strusiu. Obejrzyjcie sobie w internecie zdjęcia albo filmiki, jeśli jesteście tego ciekawi. No, ja nie zamierzam. Kurde, on tak do mnie idzie i się zastanawiam, czy mnie... Capniesz mnie tym dzióbkiem, czy mnie nie capniesz? Ej, strusiu. Jezus Maria. Ej. Stru... To, co się tam rusza między tą trawą, to są świerszcze. Jesteśmy na farmie świerszczy. Po co się świerszcze uprawia? Do, w Europie i na świecie wykorzystywane są do produkcji batonów proteinowych. Podobno to teraz niezły biznes. W Stanach na przykład. Chociaż i w Polsce pojawiają się też uprawy świerszczy. Tak czytałam. Ja tutaj widziałam takiego paskudnego robala przed chwilą i to na pewno nie był świerszcz. To był taki ogromny, wstrętny karaluch. Uch. Co jeszcze można jeść? No, można uprażyć te świerszcze i zagryzać sobie nimi piwo. Produkuje się także chipsy ze świerszczy.
Wiecie, jak smakuje świerszcz? Świerszcz smakuje podobnie do kurczaka. <laughs> Czy jadłam? Nie odważyłabym się za, za żadne skarby. Pani właśnie nas częstuje takimi y, uprażonymi świerszczami. Nawet podała chili, żeby lepiej smakowały. Musielibyście zobaczyć jej twarz, kiedy patrzy na naszą reakcję. No, jest szczerze ubawiona. Nie spróbuję. Nie spróbuję, nawet dla świetnego efektu na filmie. Nie ma opcji. Walduś, świerszczyka? Oła. Spróbujesz? Ale zjedz. No spróbuj jednego. Ja, ja próbowałam. Smakuje trochę jak kurczak. Pokażę ci potem na filmiku. No nie chcę się dać nabrać. Jedwab powstaje z jedwabników, <laughs> jak sama nazwa wskazuje. To jest taka kadź y, napełniona wodą z y, solą i w takim roztworze jedwabniki gotują się około dziesięciu godzin. Dzięki temu y, kokon się rozpuszcza. Ręcznie przez kobiety wybierane są, y, wybierane są nici, które nawijane są na, w taki specjalny motek i dopiero z tego motka trafiają na maszynę i odbywa się produkcja jedwabiu. Dobrej jakości jedwabniki, dobrej jakości jedwab jest wykorzystywany do produkcji na przykład szalów, szali, przepraszam. Natomiast gorszej jakości nici wykorzystywane są do produkcji e, dywanów. A w Chinach na przykład jedwabniki, które się oddzielą od tych kokonów, są zjadane. Co się tutaj z nimi dzieje, to nie wiem. To już chyba taka końcowa faza po ugotowaniu.
Ức chế tâm trí nên cho mình phải bảo người khác trái ghét chế cả chánh pháp làm bè đảng với ma vương những kẻ ngu si.
Czerwone maki na Monte Cassino. Będziemy wjeżdżać na górę Lang Biang. Ruszyliśmy... O, jest mikrofon. Ruszyliśmy na górę Lang Biang. To tylko sześć kilometrów. Bardzo chcieliśmy iść, ale tak, tak nas tutaj namawiali, żebyśmy jednak wzięli jeepa, że zgodziliśmy się.
On chyba zapomniał, że my tu z tyłu siedzimy.
Ale nie można powiedzieć, że wiezie nas jak worek ziemniaków, bo tutaj ziemniaki są drogie, trochę by szanował, nie?
Đây còn có đỉnh. Đây là còn phải cái đỉnh này nữa không?
Jesteśmy na górze Lang Biang i patrzymy na posągi kochanków. Lang i Biang należeli do dwóch różnych plemion, które ze sobą walczyły i dlatego ich rodzice nie godzili się na ich ślub. Biang zakochała się w Lang wtedy, kiedy obronił ją przed atakiem groźnego wilka. Legenda głosi, że małżonkowie z żalu popełnili samobójstwo. Inna legenda z kolei mówi, że pobrali się i zamieszkali jednak na tej górze. Przez jakiś czas żyli szczęśliwie, do momentu aż Biang zachorowała i Lang musiał zejść do plemienia, poprosić o pomoc. Co się wtedy stało? Wtedy e, współplemieńcy niestety w jego stronę wystrzelili zatrutą strzałę. Biang ochroniła go swoim ciałem i zmarła. Lang bardzo długo płakał, wypłakał morze łez i z tych łez powstał, trysnął złoty strumień. Bardzo urocza historia. E, ojciec Biang e, bardzo tęsknił za swoją córką i po jej tragicznej śmierci pozwolił, aby ludzie pomiędzy tymi dwiema plemionami mogli się zakochiwać i wieść wspólnie życie. Groby zakochanych w sobie Lang i Biang urosły do ogromnych rozmiarów i wzgórza te nazwano o ich, od ich imienia, żeby upamiętnić ich straszną śmierć. Lang i Biang. A może żeby upamiętnić ich wspaniałą miłość?